Cześć kochani. Ostatnio pod którymś z filmików napisałam, że będę się zajmować architekturą i religią, czyli rzeczami, na których w ogóle się nie znam. Ale w związku z tym, że byłam ostatnio na Żuławach i tam po raz kolejny zainteresowałam się pewną religią i pewną architekturą, to postanowiłam jednak wypowiedzieć się i powiem, co wiem, własnymi słowami. Ostatnio byłam na Mierzei Wiślanej. Mi chodziło głównie oczywiście o morze i o Zalew Wiślany, ale także zwiedziliśmy trochę Żuław. Żuławy dzielą się na Wiślane, Elbląskie i Gdańskie. I jeśli ktoś wie, że jest ich więcej, to please niech napisze w komentarzu. Ja byłam, chyba byłam we wszystkich, ale takie najbardziej, przepraszam za katar i za chrypę, ale takie najbardziej spektakularne to są Żuławy Wiślane. Na tych Żuławach jest, chociaż może na Elbląskich jest depresja największa. Nie, chyba na Wiślanych. Do niedawna uznawano, że w Raczkach jest największa depresja w Polsce, ale okazało się, że jednak gdzie indziej, na Żuławach Wiślanych. Dlaczego te Żuławy Wiślane są takie ciekawe? Na Żuławach Wiślanych żyło kiedyś bardzo dużo menonitów. Menonici to był taki odłam religijny. Oni założyli swoją, nie wiem, nazwać to można organizację, tak, organizację religijną swoją założyli w Holandii, ale tam Holandia była bardzo nietolerancyjnym krajem w XVI wieku i w związku z tym oni postanowili się przenieść tam, gdzie była tolerancja i gdzie przyjmowano przybyszów z zagranicy z otwartymi ramionami, czyli do kraju nad Wisłą, do Polski. I nauczyli tu bardzo wielu rzeczy mieszkańców, przede wszystkim chyba pokojowego i spokojnego podejścia do życia, ponieważ oni nie uznawali wojen, nie szli do wojska, nie brali broni do ręki i stosowali się do przykazań 10, jak również do wytycznych, które były w Piśmie Świętym. Czym oni się tu zajmowali? <clears throat> Na przykład na Żuławach, bo oni mieszkali nie tylko na Żuławach, ale tak większość chyba raczej tu. Zachęcam wszystkich do odwiedzenia Muzeum Żuław w Nowym Dworze Gdańskim. Tam są spisane takie ciekawe historie ludzi, którzy zamieszkali tu po II wojnie światowej, ale również jest dużo o kulturze i historii menonitów.
Oni tu pokazali ludziom, w jaki sposób można uprawiać, robić uprawy na terenach podmokłych. W tej chwili, jeżeli będziecie coś słyszeli dziwnego, to będą to klikania myszy, ponieważ ja w tej chwili pracuję i nagrywam. Ale może dobrze, może na chwilę przestanę klikać, może skupię się na samym nagrywaniu. Nauczyli ludzi osuszać te tereny. Tereny po osuszeniu okazały się niezwykle żyzne. Oprócz tego, że te tereny osuszono, to później trzeba było pilnować, żeby nie zostały ponownie zalane. Więc przy wałach przeciwpowodziowych non-stop przez 24 godziny na dobę były prowadzone obserwacje. Był tam po prostu strażnik, który w razie jakiejś tam sytuacji groźnej informował, alarmował wszystkich mieszkańców, żeby biegli i ratowali. Więc takie uprawy. Tutaj wspomnę, że również nauczyli robić ludzi sery i takie sery menonickie możemy w jednym miejscu kupić. Ja o tym za chwilę opowiem. I takie różne, bo to właściwie kultura później została przemieszana z niemiecką. To była kultura niemiecka, holenderska, miejscowa i bardzo wspaniałe rzeczy z tego powstały do jedzenia. Menonitom się też przypisuje, że nauczyli ludzi budować domy podcieniowe. Domy podcieniowe to są takie wspaniałe budowle z takim wypuszczonym do przodu na pierwszym piętrze podcieniem, podpartym wieloma kolumnami. Im więcej kolumn, tym to znaczyło, że gospodarz jest bogatszy. I te domy podcieniowe właśnie przypisuje się im. Ale czytałam, że jest to jednak nie do końca prawda, ponieważ menonici byli bardzo skromni. No, możemy ich porównać do Amiszy. Później w XIX wieku wynieśli się do Stanów Zjednoczonych, bo chciano ich tu wcielić do wojska, więc oni, to było niezgodne z ich religią i wyjechali z Polski. No i właśnie mówi się, że Amisze, kultura amiszowska, ma coś wspólnego z menonitami. Te domy podcieniowe, no właśnie, dlaczego nie pasują? No bo byli skromni, tak? Więc się jednak przypisuje, że być może to jacyś bogaci gospodarze krajowi, miejscowi je stawiali i je wymyślili. Pasuje do menonitów to, że takie domy były w sumie zabezpieczeniem w razie zalania, zabezpieczeniem tego dobytku, który się znajdował na parterze. Bo ten dobytek można było przynieść na górę, na której było więcej miejsca niż na dole, dzięki temu wypuszczonemu właśnie podcieniowi. No coś w tym jest.
Niezbadana jest to sprawa. Ja na zdjęciach tu zaprezentuję kilka takich domów podcieniowych. Najpiękniejszy dom jest chyba w Marynowach. Jest jeszcze bardzo ładny w Nowym Stawie. W Lubieszewie zupełnie przez przypadek trafiliśmy, bo Mieczysław źle skręcił, zamiast w lewo to w prawo i znaleźliśmy piękny dom podcieniowy z takimi zielonymi okiennicami. Jeszcze byliśmy w Orłowie. Jeszcze taki dom na Żuławkach, przepraszam, w Żuławkach spotkaliśmy. Tam w jednym miejscu jest dom też taki bardzo ciekawy, który ktoś przepięknie odrestaurował, ale jest tak dosyć zakrzaczone dookoła i nie można go dokładnie sfotografować. W każdym razie ktoś się tak postarał, że postawił obok tego domu garaż w stylu tego domu podcieniowego, żeby nie było takiego dysonansu na podwórku. Bardzo mi się to podoba. Także tu prezentuję na zdjęciach kilka domów podcieniowych oraz charakterystyczne cmentarze menonickie. Właściwie to jeden jest taki duży w Stogach Malborskich, pod Malborkiem. Natomiast jest jeszcze taki malutki w Żelichowie. Żelichowo, czy Żelichów, chyba Żelichowo, leży na trasie, przy trasie pomiędzy Nowym Dworem Gdańskim a Stegną i tam znajduje się też dom podcieniowy Mały Holender. I w tym Małym Holendrze w tej chwili otwarto restaurację z takimi daniami regionalnymi. Jedliśmy tam pyszne klopsy królewieckie, bo niedaleko jest Wisła Królewiecka, więc tak się nazywają. Piliśmy wódkę Handel, czy ja piłam, bo Mieczysław nie pije. To jest taka wódka miejscowa, podawana w kieliszku ze śliwką na wykałaczce. Trzeba długo namoczyć śliwkę, zjeść ją, wypić szybko wódkę i złamać wykałaczkę na szczęście. Tak to wygląda. Jeszcze tam jedliśmy raki, makaron z pesto, takim pietruszkowym, pyszny. No było tam dużo dań, ale w tej chwili już nie pamiętam. Menu chyba mam sfotografowane, to też tu zamieszczę. Bardzo, bardzo fajna knajpka i oblegana, bardzo klimatyczna. W środku, w izbie można naprawdę, w kilku izbach można zobaczyć naprawdę ciekawe rzeczy, jak to wyglądało. Piec jest piękny tam i jest taka rama z tapetami, ze wszystkimi tapetami, które były przedtem na ścianie w tym domu. Także serdecznie zachęcam do odwiedzenia Mierzei Wiślanej, pozwiedzania sobie dookoła wszystkich miejsc, gdzie Wisła się rozwidla i w wielu odsłonach wpada do morza czy do Zalewu Wiślanego. Piękne mosty, kapitalne, takie żelazne mosty, bardzo fajne, charakterystyczne dla tych miejsc są.
No i o, już wiem, gdzie jest ta depresja najniższa. W Marzęcinie. W Marzęcinie, ale w Raczkach cały czas jeszcze są oznaczenia, że jednak to tam. Także no, sprawa jest do zbadania. Także też możecie jeździć i badać te tereny. A przede wszystkim warto objeździć wszystkie miejsca, w których są te piękne domy podcieniowe i takie charakterystyczne kościoły z cegły, ale z wieżami drewnianymi. Też bardzo stare i bardzo fajne. Jeszcze sobie przypomniałam, że jest dom podcieniowy w Trutnowach w bardzo takim nietypowym kształcie, gdyż nie jest symetryczny, ale tam jest muzeum, można sobie obejrzeć jakieś pamiątki po menonitach, z tym, że jak my byliśmy, to to muzeum akurat, takie prywatne muzeum akurat było zamknięte, ale może wy będziecie mieli więcej szczęścia niż my i sobie to obejrzycie. Zachęcam serdecznie do odwiedzenia tych miejsc. Pa, pa! Wasza Beksi. Żyjcie zdrowo, bądźcie zdrowi, trzymajcie się.